Cześć, tu Chemia z pasją, Kinga Kordierz. Zapraszam Was na dzisiejszą krótką lekcję z chemii. Dzisiaj będzie o związkach miedzi, o związkach miedzi w chemii nieorganicznej oraz o związkach miedzi, jakie pojawiają się w chemii organicznej. To będzie taka pigułka, jeśli chodzi o miedź, dla wszystkich maturzystów. Na początek otrzymywanie wodorotlenku miedzi dwa. Wodorotlenek miedzi dwa otrzymamy oczywiście w wyniku reakcji wodorotlenku sodu z siarczanem sześć miedzi dwa. W wyniku tej reakcji otrzymujemy wspomniany wodorotlenek miedzi dwa i sól, jaką jest siarczan sześć sodu, co oznacza strzałka skierowana w dół przy wodorotlenku miedzi dwa oczywiście. Ym, oznacza ona, że otrzymany wodorotlenek miedzi dwa jest osadem, czyli musimy pamiętać, że jest on praktycznie nierozpuszczalny w wodzie. Przejdźmy na kolejny slajd. Na kolejnym slajdzie przedstawiłam Wam właściwości wodorotlenku miedzi dwa, jakie musicie znać. Musicie wiedzieć, że wodorotlenek miedzi dwa jest, ma kolor niebieski, jest to galaretowaty osad. Tak więc trzy rzeczy pamiętamy, jeśli chodzi o wodorotlenek miedzi dwa. Niebieski, galaretowaty osad. Na tym slajdzie przedstawiłam właściwości kolejnego związku miedzi. Będzie to tlenek miedzi dwa. Tlenek miedzi dwa ma kolor czarny, również jest osadem i należy pamiętać, że on ma właściwości amfoteryczne. Co oznacza, że ma właściwości amfoteryczne? Oznacza to, że będzie reagował z mocnym kwasem i mocną zasadą, natomiast z wodą nam nie zareaguje. Tlenek miedzi dwa, czarny osad, właściwości amfoteryczne. Jak otrzymać tlenek miedzi dwa? Tlenek miedzi dwa otrzymujemy w wyniku rozkładu wodorotlenku miedzi dwa. W wyniku tej reakcji otrzymujemy wspomniany tlenek miedzi dwa, również strzałka skierowana w dół oznacza, że jest to osad, pamiętamy czarny osad. I drugim produktem tej reakcji będzie cząsteczka wody. Kolejny związek miedzi chemii nieorganicznej jest to siarczan sześć miedzi dwa. Jaki ma kolor? Oczywiście niebieski i ten związek jest rozpuszczalny w wodzie. Tworzy w niej klarowny roztwór. Jak otrzymać siarczan sześć miedzi dwa? Siarczan sześć miedzi dwa otrzymujemy w wyniku reakcji wodorotlenku miedzi dwa z kwasem siarkowym sześć. W wyniku tej reakcji powstaje siarczan sześć miedzi dwa i dwie cząsteczki wody. Kolejnym związkiem chemii nieorganicznej, związkiem miedzi, jest tetrahydroksomiedzian dwa sodu. Jest to związek kompleksowy, ma kolor błękitny i jest rozpuszczalny w wodzie. Jak otrzymać tetrahydroksomiedzian dwa sodu? Związek ten otrzymujemy w wyniku reakcji dwóch wodorotlenków. Wodorotlenku miedzi dwa z wodorotlenkiem sodu. Dlaczego wodorotlenek miedzi dwa reaguje z wodorotlenkiem sodu? Wodorotlenek z wodorotlenkiem? Otóż tak. Należy pamiętać, że wodorotlenek miedzi dwa jest związkiem amfoterycznym, czyli znowu zareaguje z mocnym kwasem i mocną zasadą. Tu mamy właśnie pokazaną reakcję z mocną zasadą. Wodorotlenek miedzi dwa reaguje z wodorotlenkiem sodu. W wyniku tej reakcji otrzymujemy związek kompleksowy, który nazywamy tetrahydroksomiedzian dwa sodu.
Pamiętamy, że wodorotlenek miedzi ma charakter amfoteryczny, o czym mówiłam przed chwilką. Musimy wiedzieć, że związki miedzi pojawiają się również w chemii organicznej. Pewnie każdy maturzysta o tym pamięta. Pierwszy związek, który pojawia się w chemii organicznej, to tlenek miedzi jeden. Jaki kolor ma tlenek miedzi jeden? Jest on ceglasto-czerwony i również jest osadem. Gdzie w chemii organicznej pojawia się tlenek miedzi dwa, tlenek miedzi jeden? Oczywiście jest jednym z produktów w próbie Tromera. Tlenek miedzi jeden, próba Tromera, kolor ceglasto-czerwony. Tutaj przedstawiłam reakcję. Reaguje etanal z wodorotlenkiem miedzi dwa, otrzymujemy kwas octowy, tlenek miedzi jeden i cząsteczkę wody. Jest to próba Tromera, czyli etanal utlenia się nam do kwasu octowego. A co się dzieje z miedzią? Miedź w wodorotlenku miedzi dwa ma stopień utlenienia dwa, dlatego miedź redukuje się z drugiego stopnia utlenienia na stopień utlenienia numer jeden. I powstaje nam C O dwa, tlenek miedzi jeden o kolorze ceglasto-czerwonym. Musimy wiedzieć, że wodorotlenek miedzi dwa również pojawia się w chemii organicznej, gdzie reaguje sobie z alkoholami polihydroksylowymi. I produktem takich reakcji jest związek kompleksowy o szafirowej barwie. Należy pamiętać, że wodorotlenek miedzi dwa reaguje tylko z alkoholami polihydroksylowymi. Nie zareaguje z alkoholami monohydroksylowymi typu metanol, etanol, czyli takimi, które mają tylko i wyłącznie jedną grupę O H. Ta reakcja wodorotlenku miedzi dwa służy do identyfikacji, do odróżnienia alkoholi monohydroksylowych od alkoholi polihydroksylowych. Na kolejnym slajdzie przedstawiłam reakcję, jak reaguje alkohol polihydroksylowy, czyli tutaj mamy przedstawiony glicerol, ma trzy grupy O H, jedna, druga, trzecia grupa O H, reaguje z wodorotlenkiem miedzi dwa i otrzymujemy wspomniany wcześniej związek kompleksowy o barwie szafirowej. Tej reakcji z wodorotlenkiem miedzi dwa ulegają tylko i wyłącznie alkohole polihydroksylowe, czyli takie, które mają więcej niż jedną grupę O H, więcej niż jedną grupę hydroksylową. Dziękuję za uwagę. Jeśli spodobał Ci się mój filmik, zasubskrybuj proszę mój kanał.